Masz trudności ze wstawaniem, a może często chodzisz zgarbiony, co powoduje obciążenie pleców? Czy laska powoduje ból nadgarstka i sprawia, że czujesz się niestabilnie? A może jesteś stale zależny od pomocy innych osób? Skończ z tym! Przedstawiamy StrongArm Comfort Cane, rewolucyjną laskę ułatwiającą poruszanie się, zapewniającą większą stabilność, wsparcie i komfort w życiu codziennym. Jej przemyślana konstrukcja przenosi ciężar z nadgarstka na silniejsze przedramię, zapewniając optymalną stabilność, wsparcie i komfort podczas chodzenia.
Man stützt sich gleichzeitig auf die Rückseite des Unterarms und auf das Handgelenk. Das gibt enorme Stabilität und damit auch Sicherheit.
StrongArm Comfort Cane sprawia, że wstawanie z krzeseł, ławek w parku, a nawet wysiadanie z samochodu jest łatwiejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Dzięki wyjątkowo szerokiej, elastycznej podstawie możesz bezpiecznie i łatwo chodzić nawet po nierównych powierzchniach. A co najważniejsze, stoi samodzielnie i jest zawsze przy tobie. W przeciwieństwie do tradycyjnych lasek, które po puszczeniu spadają na ziemię. StrongArm Comfort Cane pozostaje w pionie i zmniejsza ryzyko wypadków lub obrażeń. StrongArm Comfort Cane oferuje 12 ustawień wysokości, dzięki czemu dostosujesz ją do swojego wzrostu.
Mit Comfort Cane fühle ich mich im Alltag viel sicherer.
Dzięki Comfort Cane czuję się dużo bezpieczniej na co dzień.
Der geschwungene Griff ist wunderbar, weil er den Druck vom Handgelenk und den Ellbogen nimmt und ihn perfekt verteilt, was viel mehr Stabilität gibt als andere Gehstöcke.
Ergonomiczny uchwyt jest cudowny, ponieważ odciąża nadgarstek, łokieć i doskonale rozprowadza nacisk, zapewniając znacznie większą stabilność niż inne laski.
Der zusätzliche Haltegriff ist das Beste, weil er mir beim Aufstehen und Niedersetzen unheimlich hilft.
Najlepsza jest dodatkowa część uchwytu. Bardzo mi pomaga przy wstawaniu i siadaniu.
Comfort Cane fühlt sich wie die Verlängerung meines Arms an.
Comfort Cane jest jak przedłużenie mojego ramienia.
Er hat mir meinen Alltag viel einfacher gemacht und gibt mir überall mehr Sicherheit.
Dzięki niej moje codzienne życie stało się dużo łatwiejsze, gdziekolwiek się udam, do łazienki czy rano do kawiarni.
Ob in der Früh im Badezimmer oder wenn ich am Vormittag runter zum Kaffeehaus gehe.
To najlepsza laska, jaką kiedykolwiek miałam i mogę ją polecić każdemu.
Er ist der beste Gehstock, den ich jemals hatte und ich kann ihn nur jedem weiterempfehlen.
Comfort Cane bardzo mi pomogła i pomoże także Tobie.
Comfort Cane hat mir sehr geholfen und er wird auch Ihnen helfen.
Dzięki StrongArm Comfort Cane znów będziesz mógł w pełni cieszyć się wolnością, mobilnością i niezależnością. Jeśli zmagasz się z napięciem pleców, szyi i potrzebujesz większej stabilności, pokochasz specjalnie ukształtowany ergonomiczny uchwyt StrongArm Comfort Cane. Odciąża nadgarstek i przenosi ciężar na przedramię, zapewniając większą stabilność, mobilność, a co za tym idzie, pewność siebie i niezależność.
Comfort Cane ist die beste Stütze, die man bekommen kann. Es ist wie die Verlängerung meines Arms.
Die Form von Comfort Cane entlastet das Handgelenk und verteilt das Körpergewicht auf den kompletten Arm, was eine unheimliche Stabilität und Sicherheit mit sich bringt. Mit dem zweiten Griff kann ich außerdem viel leichter aufstehen. Er fühlt sich wie eine Verlängerung meines Körpers an und gibt mir so viel Sicherheit im Alltag. Beim Spazierengehen im Park, beim Einkaufen oder einfach nur, wenn ich mich durchs Haus bewege. Comfort Cane hat mir viel Mobilität zurückgegeben.
Czujesz się niepewnie i boisz się chodzić lub wstawać z niskiej pozycji siedzącej? Zwykłe laski obciążają nadgarstki i zapewniają zbyt małe wsparcie, co zwiększa ryzyko wypadków w życiu codziennym. Dzięki specjalnemu kształtowi laska StrongArm Comfort Cane rozkłada ciężar na całe przedramię, zapewniając ogromną stabilność i kojące wsparcie. Będziesz mógł wstać bezpiecznie i pewnie. Można ją wygodnie trzymać pod ręką, co zapewnia potrzebne bezpieczeństwo. Zapomnij o zwykłych laskach. Dzięki StrongArm Comfort Cane będziesz chodzić i stać stabilnie przez cały dzień. StrongArm Comfort Cane sprawia, że wstawanie z krzeseł, ławek w parku, a nawet wysiadanie z samochodu jest łatwiejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Dzięki wyjątkowo szerokiej, elastycznej podstawie możesz bezpiecznie i łatwo chodzić nawet po nierównych powierzchniach. A co najważniejsze, stoi samodzielnie i jest zawsze przy tobie. W przeciwieństwie do tradycyjnych lasek, które po puszczeniu spadają na ziemię. StrongArm Comfort Cane pozostaje w pionie i zmniejsza ryzyko wypadków lub obrażeń. StrongArm Comfort Cane oferuje 12 ustawień wysokości, dzięki czemu dostosujesz ją do swojego wzrostu.
Ich liebe Comfort Cane.
Uwielbiam Comfort Cane.
Ich kann damit so viele Dinge tun, an die ich nicht mehr zu denken gewagt habe.
Dzięki tej lasce mogę zrobić wiele rzeczy, o których nie śmiałam już nawet myśleć. To daje mi bezpieczeństwo we wszystkim, co robię.
Er gibt mir wieder Sicherheit bei allem, was ich tue.
Wyobraź sobie konsekwencje złamania biodra. Wszystkie operacje, miesiące rekonwalescencji i niemałe koszty. Zrób coś z tym. Zwiększ swoje bezpieczeństwo i stabilność podczas wstawania i chodzenia. Możesz oprzeć się obiema rękami na dwóch uchwytach. Dzięki wyjątkowo szerokiej i elastycznej podstawie StrongArm Comfort Cane może samodzielnie stać i zapewnia dodatkową stabilność podczas chodzenia. Ułatw sobie codzienne życie, zwiększ swoją mobilność i zdobądź laskę StrongArm Comfort Cane.